W pewnym królestwie żył mag, który generalnie był wkurwiony na wszystkich. W związku z tym, gdy urodziła się córka króla, z tej złości rzucił na nią klątwę. Powiedział: każdy człowiek, który się do ciebie zbliży, będzie traktowany jak twój wróg. I tak się stało. Królewna wzrastała i chodziła z zaciśniętymi pięściami, z zaciśniętymi zębami, pełna złości do całego świata. Nikt nie mógł się do niej zbliżyć. O rękę królewny starało się wielu wspaniałych książąt i rycerzy z okolicznych krain. Jednak jeżeli tylko któryś się do niej zaczynał zbliżać, ona miała już w głowie całą litanię pod tytułem: on mnie chce wykorzystać, on mnie oszuka, on na pewno nie traktuje mnie poważnie, zależy mu tylko na królestwie, na władzy. Na pewno ja mu się nie podobam, na pewno ma w tym jakiś interes. I tak mijały lata. Nie poprawiała się sytuacja, królewna chodziła pełna złości. Nikt nie mógł tego zrozumieć, bo nawet jeżeli miał najlepsze intencje, to niestety królewna odpychała go od siebie. W końcu zawołano na pomoc dobrą wróżkę. Dobra wróżka przyniosła do pałacu magiczne zwierciadło. W zwierciadle tym, gdy ktoś się przeglądał, widział swoje odbicie, które patrzyło na siebie oczami pełnymi miłości. Kto na nie spojrzał, zaczynał siebie kochać, zaczynał siebie lubić, zaczynał siebie widzieć w innym świetle. A wtedy wszystko się zmieniało. Królewna podeszła do magicznego zwierciadła i zobaczyła swoje odbicie patrzące na nią ciepłymi, pełnymi miłości oczami. I nagle poczuła, że w jej sercu zaczyna się coś topić, że ona sama kocha siebie, więc nie musi obwarowywać się murami obronnymi, nie musi traktować każdego jak wroga, bo dopiero wtedy, gdy dostrzegła, że jest warta kochania, zrozumiała, że to jej złość odpychała ludzi od niej i jej złość zakładała złe intencje. Myliła również złość z energią, bo gdy jesteśmy w złości, mamy dużo energii do działania, ale czuła się wypalona i czuła się nieszczęśliwa. I dopiero wtedy, kiedy poczuła miłość w sercu, poczuła również spokój. Wtedy mogła dostrzec ludzi wokół siebie takimi, jakimi są naprawdę, a nie takimi, jak tworzą ich iluzje w naszych głowach.